Słuchajcie, z cyklu jak to jest zrobione, jak to działa, jak podłączyć. Mam tutaj na myśli przerobione reflektory. Więc tak. <clears throat> Honda C R V, zwykła lampa, wyglądała pierwotnie tak, czyli jedno duże lustro i tutaj mamy żaróweczkę H cztery, czyli pełni dwie funkcje, światła krótkie i światła długie. E, przychodzą trzy przewody, masa i plus od krótkiego, plus od długiego. Tak wygląda wtyczka. W tym przypadku, w tym przypadku instalacja jest na aucie. Sama lampa nie posiada żadnych przewodów, a podpina się wtyczki, które są w instalacji na aucie pod konkretne gniazdo żarówki. Gdyby oczywiście było tutaj w lampie, no to byśmy już w lampie, w lampie bym wszystko podłączył i wtedy podpinamy kostkę zasilającą lampę i wszystko działa. Jednak w takim przypadku, gdzie tej instalacji na, w, w lampie samej nie ma, przygotowuję oczywiście instalację i trzeba ją sobie na aucie podłączyć. E, I teraz tak, żeby wszystko na pewno działało, komputer nie wyświetlał błędów, sama soczewka, czy to ksenon, biksenon, L E D, bi-L E D, mono-L E D, nieważne co tam montujemy, żeby to nie migotało, omijamy cały kanbus i ja buduję całkowicie nową instalację do tych lamp. I może to bardzo poważnie brzmi, aczkolwiek podłączenie to tylko jedynie stały plus może być bezpośrednio do akumulatora. Na klemę akumulatora przy, e, przykręcamy. Mamy po drodze bezpiecznik, który zabezpiecza nam całą instalację auto, lampy. E, reszta to już tam moja mała tajemnica. Mamy e, różnego rodzaju moduły, właściwie dwa. One są bardzo dyskretne, małe. Przewody są w peszelkach zabezpieczone i swobodnie je sobie można e, przeciągnąć od akumulatora do, do samych lamp.
No i właściwie jest fajna zasada reflektorów, że nie włączymy tylko jednego, tak, czyli nie włączymy tylko jednego światła e, mijania, czy jednego reflektora światła długiego, tylko one działają symetrycznie, obydwa reagują od razu, tak, za jednym razem. W związku z tym jest przygotowana tylko jedna wtyczka, czyli przy jednej z lamp podłączamy tą instalację. Nieważne, czy to lewa, czy prawa strona. Wystarczy podłączyć wtyczkę, w tym przypadku H cztery, no ale są też inne. Ro- rozmawiamy konkretnie o tym przykładzie. Podłączamy tylko wtyczkę przy jednej z lamp H cztery i zaczynają nam działać obydwie lampy. Ciężko mi to będzie jedną ręką zrobić, ale może się uda. O, jest. I słuchajcie, widzicie? Obydwie lampy działają. Wow. Tak naprawdę kosmosu nie podbiliśmy, bo jest to normalne. Co ciekawe, te projektory są to projektory bi-xenon, czyli pełnią dwie funkcje, krótkie i długie. Podłączając teraz e, przewód plusowy od światła długiego pod tą kostkę, tak? Widzimy, że widzimy i słyszymy wyraźnie, że w soczewkach pracuje ładnie elektromagnes, przesłona się otwiera i mamy strumień światła dużo wyższy, czyli efekt mamy długiego, długiego światła. Co ważne, mamy tutaj tak zwany bi-xenon, ale to nie są żadne takie projektory czy soczewki jakieś mini, mini H jeden na łatwy montaż. Są to projektory tak naprawdę z gniazdem na D dwa S, czyli na oryginalny żarnik ksenonowy.
Oczywiście można zamontować soczewki z gniazdem na D cztery S, D jeden S i tak dalej. Tak naprawdę kwestia gustu, upodobania klienta, który sobie życzy taką przeróbkę.